Witam wszystkich bardzo serdecznie. Na wstępie chciałam wszystkim podziękować za łapki w górę i subskrypcję. Będę robiła czytanie dla skorpionów na grudzień 2024 roku. Rozkład będę robiła z talii Thelema Tarot. Dobra, zobaczmy, co tutaj będzie się chciało pokazać dla skorpionków. I zaczynamy. Energia miesiąca, mag, przepięknie. Więc myślę, że no, Wielkie Arkana, będziecie mieli dużo energii, dużo chęci, dużo zapału do działania. Może to różnych sfer życia Waszych dotyczyć. Może nie jesteście w tym super, może nie macie wystarczająco dużo wiedzy na ten temat, a jednak ten zapał, ta energia, ten błysk w oku pozwoli Wam robić cuda. Więc pięknie się zaczyna miesiąc. A zobaczymy trudność, z jaką będzie trzeba się zmierzyć. Często się pojawiają te cztery kielichy, czyli ze znużeniem. No, żeby ten mag się nie znużył, tak? Że fajnie wszystko tutaj się czaruje, ale jakaś nuda może Was po prostu dopadać, tak? I to może być trudność, tak? Żeby to pokonać tą nudę, żeby to zniechęcenie, bo już sama ta czwórka kielichów, no jest taka właśnie, takie zniechęcenie, a jeszcze to jako trudność, to już w ogóle myślę, że takie zniechęcenie do kwadratu. No ale w sumie przy tej przepięknej energii to naprawdę aż żal byłoby, żeby właśnie zamykać się w sobie, jak macie tu tyle zapału jest, są możliwości, żeby właśnie popadać w jakąś, nie wiem, melancholię i tak dalej. Więc to będzie trudność. Niespodzianka. O, niespodzianka trzy buławy. O, niespodziewanie może się okazać, że będziecie mieli taką potrzebę, żeby określić, czego tak naprawdę chcecie. Czy jakaś sytuacja spowoduje, że nieoczekiwanie no, przyjdzie moment zastanowienia się, czego chcę, co chcę przyciągnąć do swojego życia. Ale mag i trójka buław, super. Myślę, że ten mag tutaj no, będzie potrafił zadziałać i cuda robić, więc myślę, że to zniechęcenie, że dacie sobie radę właśnie może dzięki temu impulsowi, że Tutaj przyjdzie ten moment taki, kurczę, ale co ja chcę przyciągnąć, tak? I wtedy ten mag jak najbardziej może tutaj fajnie tą energię uzupełnić, że on zaraz zacznie po prostu działać. Ale może być jakiś moment taki niebezpieczny, takiego znudzenia, zniechęcenia, tak, że to wszystko może porzucić, ale na szczęście niespodziewanie wrócicie na te swoje tory, chociaż tak jak mówię, no już tutaj może być jakaś taka trochę rezygnacja. Dobrze, to co robić w takim wypadku? Mamy 7 buław, więc bym powiedziała bronić tego, czego chcecie, czego pragniecie, to, co chcecie przeforsować, może też inne osoby wchodzą tutaj w grę, żeby bronić swojego stanowiska i to robić, tak? Że to, co tutaj sobie obmyśliliście, czy te jakieś wasze wartości, że to są ważne rzeczy. I żeby właśnie bronić swojego stanowiska i myślę, że to Wam się jak najbardziej uda, ponieważ macie tutaj siódemkę buław, jesteście na dobrej pozycji, uprzywilejowanej, więc ważne jest, żeby tylko to, co jest dla Was właśnie istotne, ważne, żeby o to zawalczyć. Więc tu jest taka wskazówka, bym powiedziała, tak? Żeby zawalczyć o to, co jest dla Was ważne, tak? Dobrze. To czego nie robić? 6 kielichów. Nie marzyć, no 4 kielichy to jest ta szóstka, tak? Ale tu znowu taka szóstka rozmarzona trochę w przeszłości, tu zniechęcona, tu rozmarzona w przeszłości, wspominanie. Tu nie ma co wspominać, nie ma co też się zniechęcać. Po prostu trzeba działać. No, są tu bardzo różne te energie, ale myślę, że jakoś z tego wszystkiego dacie sobie radę wyjść, ponieważ są skrajnie różne, ale też w odpowiednim chyba momencie przychodzą, tak? Bo tutaj ten impuls takiego, aha, jednak czego chcę, że może Was z tej czwórki wyciągnąć, z tego snu, z tego zniechęcenia. A tu też ta energia mówi, że to, co jest dla Was ważne, żebyście o to walczyli, żebyście nie odpuszczali też, że to jest istotne. No i też, żeby znowu też za dużo nie przebywać właśnie w przeszłości, tak, żeby nie wspominać, Bo to też takie może być właśnie rozmarzenie, że to po prostu nic z tego w sumie nie będzie, tak? Że po prostu tylko takie marzenie, bujanie w obłokach i tam wspominanie przeszłości. To nie ma co. Po prostu trzeba być tu i teraz i zastanowić się, co chcę osiągnąć, co chcę obronić, co jest ważne w moim życiu. I to wszystko jest właśnie to, co jest tu i teraz, a nie co było, jak było, z kim było. Tutaj nie jest to istotne. Istotne jest to, co macie w tej chwili i róbcie z tym po prostu cuda. Więc bardzo fajnie. Wynik, podsumowanie. O, rydwan. Więc tutaj myślę, że ruszycie ostro do przodu, że dacie sobie radę, ale pamiętajcie, żeby ruszyć rydwanem, to umysł, serce, wszystko musi iść w jednym kierunku, tak? Ponieważ jeżeli serce będzie w innym kierunku, umysł w innym kierunku, to się wszystko rozjedzie gdzieś tam, a to nie o to chodzi. To chodzi, żeby ruszyć. Macie dwa piękne, wielkie arkana. Maga, który wszystko może, niczego się nie boi, wszystko ma, wszystkie narzędzia, ma odwagę, ma radość w sobie, ma tą energię, ma młodość, ma pewność siebie i mamy tutaj ten rydwan. Więc myślę, że dacie sobie spokojnie radę, że ruszycie tym rydwanem. Uważajcie tylko na te zagrożenia, czyli na te stany, gdzie pojawia się to zniechęcenie, chęć odpuszczenia wszystkiego, zamknięcia się, to na to bardzo uważajcie. I oczywiście znowu takie odpływanie w przeszłość, idealizowanie przeszłości, przebywanie przez dłuższy czas w tej przeszłości. To po prostu uważajcie na to, bo to po prostu no może odsuwać Was od tego, czego tak naprawdę pragniecie w swoim życiu, żeby do Was przyszło. Pamiętajcie o tym, co jest dla Was ważne i o to walczcie. Czy są to właśnie jakieś, chcecie coś konkretnego przeforsować, czy jakieś wartości są to wasze. Jeżeli się to pokazuje, to znaczy, że jest to ważne. I tak jak powiedziałam, macie wszystkie narzędzia.
Są możliwości, jest odwaga, więc wszystko fajnie się powinno ułożyć. Na spodzie macie dziewiątkę mieczy, więc może być, że coś tam właśnie projektujecie, że może się coś nie uda, że tutaj jakieś czarnowictwo, oczywiście najczęściej się to nie sprawdza, więc jakby w te tematy też nie wchodźcie. Więc tutaj macie też 10 kielichów. Wiem, że doświadczenia są różne. W tej dziesiątce kielichów mogą być różne doświadczenia, słodkie, bardziej gorzkie, ale na to nie zważajcie. Tak jak powiedziałam, po prostu bądźcie tu i teraz. Dobrze. Tak wygląda czytanie dla skorpionów na grudzień 2024 roku. Oczywiście jak Wam się podobało, dajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał, a ja wszystkim bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Hej!